Życie nas wycenia. Jeżeli w skali od 1 do 10 dostaniemy 5, możemy być zadowoleni. Ja dostałem więcej i będę musiał za to zapłacić, gdyż życie wyceniło mnie ponad moją wartość. Chociaż jako mędrzec czuję się niedoceniony, to w pozostałych wymiarach istnienia, a nie jest ich mało, życie wyniosło mnie do poziomu, jaki mi się nie należy i do jakiego nie aspiruję. Gdy spoglądam na siebie z boku, jak zawsze z czułością w połączeniu miłości i trwogi, ale bez taryfy ulgowej, nie mogę się nadziwić, że tylu lepszych ode mnie ma się gorzej. Jestem tym, a mówiąc ściślej, bywam zakłopotany. Nie mówię, że chciałbym się znaleźć w ich sytuacji, ale gdybym się w niej znalazł, to nie miałbym dojmującego wrażenia, że zasiadłem do obiadu, na który mnie nie stać. Znam wielu mówiących, nie martw się rachunkiem, bo nim ci go przedstawią, przeminiesz. Zestarzejesz się, stracisz wszystkie apetyty, zdrowie, urodę, wdzięk, wszelką łatwość, każdą okazję znajomych, przyjaciół, jeżeli ich kiedykolwiek miałeś, ludzi, z którymi było ci dobrze, zwierzęta, choć tak bardzo cię wyróżniały, uparcie przywoływane nastroje. Anachroniczny i groteskowy mościć się będziesz we wspomnieniach, ale one nie będą chciały się do ciebie przyznać. Bo co łączy tego omszałego, wychudzonego, przedwczesnego starca z pięknem, zdrowiem i młodością, które tak uporczywie wabi, jakie ma do nich prawo?